Driving fast until we crashed into each other's hearts. Keep take
Cześć, witajcie wszyscy bardzo, ale to bardzo serdecznie. Jam jest RennegaT i ja witam was w moim już kolejnym odcineczku z serii pod tytułem Zagrajmy w Wick. Drodzy kochani, porozmawiamy sobie dzisiaj po raz kolejny na odcineczku z Wicka, a tymczasem zacznijmy sobie po prostu rozgrywkę, żeby tutaj was nie zanudzać w menu głównym. Drodzy kochani, drodzy kochani, przepraszam was oczywiście za poprzedni odcinek y, z Prince of Persia, którego nagrałem pod wpływem y, dużej ilości negatywnych emocji spowodowanych y, brakiem poprawnego nagrania, a mianowicie w ogóle brakiem jakiegokolwiek nagrania odcinka, który powinien być teoretycznie nagrany i który powinien być zajebisty, a którego nie było, ponieważ RennegaT Głupek zapomniał włączyć nagrywania. I tak naprawdę yy, zdarzyło mi się to może ze dwa, trzy razy w ciągu swo- całej swojej kariery YouTube'owej, żeby, yy, żebym w ogóle zapomniał włączyć yy, nagrywania. Z reguły robię to tak, że najpierw włączam yy, yy, sobie tego stopera w telefonie, potem włączam yy, O B S a i zawsze patrzę, czy to jest włączone. I potem yy, na samym końcu grę. No tym razem nie wiem, no albo nacisnąłem troszeczkę za słabo, albo nacisnąłem klawisz obok, albo nacisnąłem w ogóle, albo w ogóle nie nacisnąłem, bo w sumie nawet nie pamiętam, czy bym jakoś się przyglądał temu, czy w ogóle włączyłem to nagrywanie, czy nie. No cóż, nie włączyłem, trudno. E, trzydziesto... Ciutkę ponad trzydziestominutowy odcinek poszedł do kosza, ale... Yy, no, no co, no co, bo, co mogę powiedzieć? No byłem wściekły, no byłem bardzo wściekły, no miałem ochotę coś komuś zrobić, coś wyrzucić, coś zniszczyć, ale to chyba każdy miałby taką ochotę, uwierzcie mi. Mordercze skłonności po takim czymś. No nic w tym momencie nie mogę zrobić, no na odcinku z Prince of Persia troszeczkę, że się tak wyrażę, yy, zrobiłem z tego odcinka bardziej troszeczkę nerwówkę, taką lekką, yy, choć z nastawieniem, choć z nastawieniem na to, że yy, że jednak pewne rzeczy mogły wyjść, wiecie, pod, yy, spowodowane tymi nerwami troszeczkę lepsze. Bo bardzo często chciałem sobie do, dodać powera po prostu na tym księciu. I myślę, że to było akurat dobre posunięcie. Myślę, że ten odcinek wyglądałby zupełnie inaczej, gdybym po prostu... Gdyby po prostu ten odcinek z samego mi wyszedł. No to tak, no to fakt. Ale to już nawet nie chodzi nawet o to, że sam odcinek nie wyszedł, bo e, nagram to jeszcze raz, powtórzę to jeszcze raz, być może...
Być może po prostu wyjdzie lepiej niż, yy, yy, niż, niż tamten poprzedni. Być może, nie twierdzę, że nie, a być yy, raczej najprawdopodobniej wyjdzie tak. Bo teraz wiem, jak to yy, przejść, bo... Co tutaj kret robił, to ja nie wiem, ani kopania nie słyszałem, ani nic, dobra. A to przez to, że się zagadałem, drodzy kochani, wybaczcie mi teraz. No i musiałem się troszeczkę odreagować, że się tak wyrażę. Mam nadzieję, że nie będziecie mi te, tego mieli za złe, a ja mam nadzieję, że przynajmniej to w pewnym sensie trochę na plus na ten odcinek wyszło. Mam nadzieję, że nie wyszedł po prostu źle. No ale musicie mnie czasami zrozumieć, musicie mnie czasami zrozumieć, ale w tej chwili... Yy, po, po tamtym odcinku wziąłem się po prostu za krojenie sałatki. I teraz jest już wieczór i teraz mogę spokojnie sobie nagrać yy, Wicka. Znaczy nagrałem wtedy Prince of Persia, potem zrobiłem przerwę na sałatkę, na krojenie sałatki, teraz yy, wieczorem wziąłem się za Wicka po prostu, nie? Teraz już jestem w miarę spokojny, ogarnięty, wypiłem kawę jedną, drugą. Taką e, bardzo delikatną, że się tak wyrażę. Bo teraz chyba postanowiłem, e, jeżeli chodzi o kawę, to pić częściej, ale jednak e, słabsze. Żeby tu się czasami na przykład nie rozchorować zbytnio. Dobra, my sobie tutaj chodzimy spokojnie, nie przejmujemy się nimi. Słyszę krzaki, dobra, ale ciekawe, czy jakieś ataki będą niedługo. W ogóle ja przy tą pierwszą próbę to w ogóle przegadałem i przegadałem i przegadałem. No cóż, ten odcinek e, sobie powtórzę, no. Jeżeli będę miał ochotę, no to zaraz po Wicku się za to wezmę. E, teraz mam pewność, że włączyłem nagrywanie, bo e, przypatrywałem się, czy włączyłem nagrywanie i włączyłem nagrywanie, więc teraz wszystko powinno być ok. Teraz moim zadaniem głównym jest tutaj przejście tej godziny. Nie wiem, gdzie jest kret. Co to był za jumpscare w ogóle? Ja nie wiem, zobaczyłem jakieś kontury, ale co... Nic konkretnego nie widziałem w tym jumpscare. Grubasek. Dobra, on się obudził. Ciekawe, czy nas zabije. Dobra, oni widz... widzę, atakują nas teraz, yy, że się tak wyrażę, grupowo. W poprzednim odcinku nie mieliśmy do czynienia z grubaskiem, przynajmniej nie w takim sensie, że się po prostu obudził i nas gonił.
On tu gdzieś śpi, ale dobra, ona nie przeniosła. Teoretycznie nasz bezświeczy challenge już dobiega powoli końca, ale jeszcze nie wydaje mi się, żeby się w tym odcinku udaje, udało, ale zobaczymy. Kto wie, może akurat szczęście mi dopisze i umiejętności przede wszystkim też. Jak mówię, teraz już jest wszystko z moją psychiką bardzo dobrze, już to co było, te, te niezapisane nagranie, no niestety niezapisane, ale nagranie zostało w mojej głowie. Zostaje po prostu to z tyłu za mną i ja się skupiam teraz na tym, co jest aktualnie tutaj. Chociaż jak widzicie, na razie jestem zbytnio zaję- zajęty gadaniem niż graniem. Tutaj się oczywiście on znowu z- zbagował, ale ja i tak wolę chodzić z głową w dole, bo jak widzicie, chyba się... No i właśnie, jej. Jeden atak ledwo się skończył, to tak naprawdę drugi się zaczął. No i ja się obróciłem i pobiegłem w drugą stronę, ona i tak mnie złapała, więc... No ludzie, w Wicku to jednak trzeba być troszeczkę bardziej skupionym. Jak widzicie, w ciągu jeszcze nie ma dziesiątej minuty, ja już dwa razy zginąłem. Dobra, tutaj wiecie, nie, nie gram z naciskiem na to, żeby to na siłę wygrać, nie? Tylko żeby sobie troszeczkę może pogadać. Chociaż w sumie wypadałoby się troszeczkę skupić, żeby nie nagrywać znowu kolejnych dziesięciu odcinków z tej samej godziny. Dobra. Myślę, że obraz z kamery też będzie ciutkę lepszy, bo jak mówię, zmieniłem, podwyższyłem, wy...
I don't like you.
wyostrzyłem Wyostrzyłem tam o bodajże dziesięć punkcików, więc y, mój obraz powinien być bardziej taki, wiecie, typowo, typowo H D. Teraz w ogóle nos mnie znowu zaczął swędzić się, znowu co chwilę muszę drapać i właśnie teraz mnie złapała na tym, że się chciałem podrapać. Musiałem szybko... Nie wystraszyłem się tego ani trochę, czekajcie, zgłośnię sobie. Żebym lepiej słyszał, tak. Dobra, my sobie musimy tu iść po ciemku. Ściszę sobie jednak, bo... O, troszeczkę, troszeczkę. Żeby było głośno, ale żeby mi nie ryczało, nie? Nie wiem, gdzie jest kret. Gdzieś tam on kopał. I teraz widzę, że my będziemy mieć z nim cały czas do czynienia, dopóki nam się nie uda przejść tego poziomu. Wieje wiatr. Tutaj jest znowu ten kamień.
On naprawdę myśli, że tym chuchaniem zrobi mi jakąś krzywdę? Albo chociażby straszy? Drodzy kochani, tak jak w Prince of Persia, doładujemy się. Teraz jedziemy po zwycięstwo! Ja się skupiam, ja już się nie gadam, nie rozgaduję o pierdołach. To co było z samym, to idzie do kosza. To przeszłość, tego już nie ma. Następny odcinek będzie zrobiony na tip-top, obiecuję wam. On naprawdę myśli, że mnie tym wystraszy? No way. On tu śpi. On tu śpi, idziemy sobie stąd. My nie chcemy go budzić, my nie. Niech on sobie tam śpi. I znowu atakuje nasze plecy, brawo! Brawo i dyszy mi jak jakiś, yy, syczy mi jak jakiś wąż do ucha. A, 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 jesteś straszny, pamiętaj. Boję się ciebie, boję się ciebie. Dobra, drodzy kochani, tutaj mamy kolejną twarz Jezusa. Ło! To... Teraz już myślałem, że w ogóle jakieś halucynacji dostałem. Dobra. Wieje wiatr. Mgła. Ciemna noc. Teraz uwierzcie mi, że się troszeczkę posrałem. Przepraszam za wyrażenie. Bo to jest takie, obracamy się i nagle patrzymy, a tutaj ten nam wyskakuje. Coś głośne te płakanie było. Za głośne. Jak na nim. I to jeszcze nie był atak. Dobra, skupiamy się. Skupiamy się, drodzy kochani. To jest prawdziwy horror. Kończymy powoli Wicka, kończymy powoli Granny. Jakie jeszcze serie kończymy, to nawet już, już nie wiem. Ja się nie patrzę w dół, bo znowu mnie wezmą na dwa baty. Muszę tutaj być przygotowany na wszystko. Na drugą fazę tego, na którego się nie możemy patrzeć również. Wykrakałem i się do diabła udało. Dobra, teraz się stąd wynosimy. Wynosimy się. To wyglądało tak, jakbym ja go totalnie wezwał, nie? Chociaż nie wyglądam na szamana. Ani na egzorcystę. Don't cry, girl. Jeszcze tam kret był, bo słyszałem tego takie było, jakieś tam dziwne dźwięki, których nie umiem za cholerę powtórzyć. Tu śpi grubasek. Dobra, nie budźmy go.
Dobra, wynośmy się, bo... Dobra, tu jest dziewczynka. Ten płacz akurat nie jest y, w ogóle straszny. Idziemy sobie dalej. Jesteśmy totalnymi Ghostbusterami. On już jest taki przewidujący, że w ogóle już wręcz żałosny z tym wyciem. Jak krowa na pastwisku mi tutaj do ucha wyje. To mnie bardziej irytuje niż w ogóle przeraża. Dobra, drodzy kochani, jedziemy, nagramy Sammy'ego po tym odcinku. Ja czuję takiego powera teraz, że mógłbym nagrać tych odcinków kilka. Na spokojnie. Muszę się skupić. Z dala od płotu, bo znowu wylądujemy w kolejnym grobie z kolejnym siniakiem. Go away, girl. Już nie mogę biegać. Szkoda, że nie mogę się obrócić tak jak w Baldim, kamery nie mogę tak obrócić, żeby zobaczyć, co jest za moimi plecami. Bo z chęcią bym zobaczył, jak w ogóle wygląda atak, kiedy oni nas gonią. Tak, wiecie, z, z tylnej perspektywy, to jest grubasek. To jest most. Pójdźmy sobie może na drugą stronę. Ona, ona w ogóle dość daleko się pojawia przed nami. No więc jak widzicie, atak się skończył szybciej niż ustawa przewiduje. Ja się teraz kreta obawiam, bo on już nas tutaj dzisiaj zjadł, albo raczej pół godziny minęło, dobra. Teraz muszę uważać. Dobra, myślę, że to ta druga faza. Nie wiem, jakby go ktoś dusił co najmniej. Albo robił mu inne dziwne, sprośne rzeczy. Jakiś się nie śniło. Nie, nie fizjologą, tym razem nie fizjologą. Ten znowu chrapie tutaj, ja nie wiem, gdzie on jest. Dobra, wynośmy się stąd.
Muczek krowa! Co to ma być w ogóle? Tam jest kret! Spieprzajmy stąd. Ja już widziałem z daleka, że ziemia lata w powietrzu. A jeżeli widzimy, jak ziemia lata w powietrzu, to lepiej się stąd po prostu wynieść.
I know where you are.
I know where you... Wiem, gdzie jesteś. Where you are, a nie where, where are you? Wiem, gdzie jesteś. Ja znowu idę przy płocie. Muszę iść na środek. Nie wiem, mi się wydaje, że to powinno być where are you, a nie where are you. Yy, a nie where you are. Wiem, gdzie jesteś.
Go away now.
Dobra. Pełne skupienie. Jezus Maria! Wystraszył mnie, ty gnoju jeden, ty! Jezus Maria! Jakbym to ja był w tym lesie, to ja bym mu tak przypierdzielił w gębę, żeby mu ta maseczka spadła. Ciekawe w ogóle, jak on wygląda bez tej maski. Pewnie ładniej niż z tą maską. Spokojnie, póki on się pokazuje naszym plecom, no to jesteśmy bezpieczni. A ja... A ja wolę raczej się nie patrzeć w ziemię. I to się stało tak samo jak ostatnio. Tylko że wtedy się patrzyłem w ziemię i ona mnie złapała. Jezu, on znowu tu gdzieś jest. Ja nie... Ja nie mam pojęcia. On się chyba co jakiś czas teleportuje w inne miejsce, bo... I ciągle słyszę chrapanie, mimo tego, że się oddaliłem od tamtego miejsca już dość znacznie. Boże, nos mnie swędzi, masakra.
Are you scared?
I znowu słyszę chrapanie, no dopiero co się...
Czekajcie, bo tutaj coś za długo trwa ten atak. Tu nic nie widzę. Jezus Maria, czekajcie, bo ten płot mi tutaj... Wynośmy się stąd. Bo oni już tutaj przesadzają troszeczkę. Dobra. Pełno światełek tutaj błyska. Wręcz jak na wszystkich świętych. Na, jak, jak na dzień umarłych. W sumie tutaj w Wicku to oni mają tutaj dzień i noc umarłych. Dziewczynka będzie. Tak, ona się wyłania spod tej ziemi, ale ona nas bardzo często atakuje, ona jest agresywna bardzo. Kret znowu tam jest. Dobra, dobra, uciekamy. Uciekajmy, bo on jest tutaj blisko. Ja nie chcę mieć naprawdę z nim nic do czynienia. Musimy tutaj być skupieni cały czas. Jak widzieliście, gadałem, to z... to zginąłem od razu. Ja nie wiem, gdzie ja jestem, nie? Jezus Maria, teraz się wystraszyłem. Wow, ale ciarów dostałem. Wow, uwielbiam to uczucie. Kiedy na całym ciele czujesz ciary, to jest zajebiste po prostu. W końcu poczułem tutaj strach. Dobra. Koniec zabawy. The end of the game. Gdzie ja jestem? Aha, jestem przy moście. Dobra, często pod tym mostem chodzę. Teoretycznie mógłbym już tutaj pod nim zamieszkać. Dobra. Dobra, jedziemy. Nasza kochana dziewczynka nas naprawdę bardzo lubi, skoro tak często do nas przychodzi. A ja sobie, wró- sobie wrócę po prostu pod ten most i spróbuję to rozegrać tak, jak na zawodowca przystało. Doprowadzę to do końca. No znowu tu śpi. Oczywiście to...
To są szepty, ale ich w ogóle nie rozumiem. Oczywiście myśmy zrobili hałas z tymi krzakami. Jezus Maria! I jak ja uwielbiam właśnie to, że on ci wyska... Po dwóch minutach całkowitej ciszy nagle ci coś takiego wyskoczy. Spokojnie, mi się nigdzie nie spieszy. Ja mogę sobie spokojnie chodzić. A sprint lepiej mieć przygotowany na e, gorszą okazję. Idziemy prosto przed siebie. Nie wiem, gdzie ona się w ogóle pojawiła. Dobra, masakra, no ten nos mnie tak swędzi dzisiaj, nie wiem czemu. I see you! Długo ten atak trwa. I co teraz? Dobra. Z dala od tego płotu, ja muszę iść znowu na środek mapy. Bo mnie to zgubi. Nie wiem, on się nie uczy na błędach, nie? Zamiast się pokazać prosto przed nami, to się pokazuje za nami. Ten tu znowu śpi. Dobra, ja nie chcę go budzić, poszliśmy sobie i już go nie słychać. To bardzo dobry znak tego, co mnie czeka w krótkiej przyszłości. Ja się znowu strzelałem obok płotu. Nie mogę się strzelać. <laughs> Mimo wszystko trzeba ci przyznać, dziewczynko króliczka, że... że śmiech to masz lepszy od Granny. <laughs> Dobra, on tam gdzieś był, ale ja nawet nie wiem w ogóle z której strony. Obróciłem się i szedłem, i szedłem prosto na niego i słyszałem, że ten dźwięk się tylko e, stawał coraz bardziej głośniejszy. To obróciłem się jeszcze raz i jednak udało mi się, ale być może sekundę później bym zareagował i już by było po mnie.
I znowu jestem obok płotu. Muszę uciec obok tego płotu. I usłyszałem totalnie na prawe ucho, nie teraz. Dobra, wynośmy się stąd. Nie mam sprintu. Całe szczęście, że wystarczy tylko prze- y, obrócić się i iść w drugą stronę, nie musimy biegać, to oni nas nie złapią. Nie złapią, przepraszam. Teraz może być troszeczkę więcej tych ataków, bo... Udało się, drodzy kochani!
She said, what?
dwudziesta piąta minuta, udało mi się przejść godzinę e, z czwartej na piątą.
I have no idea what this shit is. Isn't that your job? Fuck you.
E, yes, fuck you, fuck you, fuck you bitches, dobra. Dobra, drodzy kochani. Teoretycznie mógłbym sobie już zacząć ostatnią misję e, w całej serii, ale to nie będzie ostatnia misja, to będzie przedostatnia misja, dlatego ja sobie po prostu wejdę do menu głównego, drodzy kochani. Mam nadzieję, że ten odcinek z Wicka wam się podobał. Zapraszam was do kolejnych odcinków, jak i do poprzednich odcinków na moim kanale z y, różnych serii. Cóż, ja był RennegaT, w następnym odcinku, drodzy kochani, najprawdopodobniej będzie to ostatni odcinek. Znaczy, następny odcinek będzie najprawdopodobniej ostatni z całej serii, dlatego cóż, no musimy powoli się przygotować na zakończenie tego Wicka już ostatecznie. A tymczasem cóż, ja był RennegaT, trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinkach i cześć! A ja się biorę za Sammyego, bo muszę go teraz nagrać, po prostu muszę!
How bad did we want it? And good did it feel? Driving fast until we crashed into each other's hearts. Keep take
Take.